Okej, generalnie pisaliście mi już długo, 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 żebym zagrał w Emergency Hamburg. Jest to wersja trzecia i jest to coś bardzo podobnego do... A gdzie my w ogóle jesteśmy? Tool Shop. Aha, dobra, bo ja już byłem w Car Dealership i jest to bardzo podobna gierka do Projekt Mazowieckie bądź też Polish Car Driving, gdzie przyjechała policja. Czy oni coś ode mnie teraz chcą? Yy. Co pan ode mnie chce? Czemu pan płacze? A to jest pani chyba. Dzień dobry. Ale to... Co? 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 Czemu? Halo? Czemu pani... <laughs> Czemu pani chce mnie zabrać? Co jest grane? Halo? Czemu mnie pani chce zabrać? Za co? Co ja takiego pani zro... To jest może jakiś bot? To jest bot czy to... To nie jest bot. Nie ma szans, no co pani chce ode mnie? Halo? Ja stąd uciekam, ty. Ja panią... Pa. <laughs> Przejechałem. Ale nic się... Ej, to jest chyba bot. Mi się wydaje. Bo ona jakoś tak dziwnie chodzi. Nie wiem w ogóle, o co chodzi w tej grze teraz. Ale próbuję przejechać policjanta i to, to nie działa. To nie działa. Pip! O nie! Ona to... Ona... Halo! Gun, gun, shot fired! Shot fired! Shot fired! Co się stało? Moi drodzy! To emer... <laughs> Czy ona teraz mnie będzie gonić? Ja się muszę... Halo, ja dopiero na tym serwerze się pojawiłem, ale... Czemu tu się pali? Eee, czemu tu się pali? Czemu... Czemu tu jakaś elektrownia, elektrownia płonie? O co w tym chodzi? Dobra, czekajcie. To Emergency Hamburg. Dobra, czekaj, wejdziemy na mapę. I tu jest... A, szmugler. Okej, dobra, czyli tutaj możemy kupować jakąś nielegalną broń. Mam nadzieję, że temu policjantowi, bądź też tej policjantce uciekłem. Mamy tutaj dealera, mamy farm shop Osso Fuel, R S, okej, czyli to jest Aral, to jest Osso, czyli nie pamiętam, jak to się nazywało. Tutaj mamy tool shop, tutaj przed chwileczką byliśmy i mnie policjant prawie zabił. Dealership, okej, dobra, pojedźmy sobie może do dealership i ja wam pokażę, jakie my tutaj mamy autka. Mamy dosyć wspaniałe, jak sami widzicie, nawet... Na... Nawet... Czekaj, bo tutaj można zrobić... Płyp, płyp, <laughs> można się zamknąć, widzieliście to, żeby nikt tam nie wszedł. Ej, ja w ogóle uderzyłem teraz w ten i mi tutaj, to jest chyba H P mojego samochodu, patrz. Czekaj, ja, ja spróbuję uderzyć z, z impetem w ścianę i zobaczymy, co się stanie. Okej, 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 dobra, już czaję. Już czaję bazę. Zobaczcie w ogóle, jak nasz chłopek tutaj chodzi. O nie... Nie włączyłem auta chyba. On jest wspaniały. Dobra, idziemy. To jest to samo, co komis u Janusza, bądź też Volkswagen coś tam, nie? Wchodzimy i mamy tak, patrzcie, na początku otrzymaliśmy, jak sami widzicie, Volkswagen Passat. Później jest jakiś Discovery Game Pass, później mamy Cabrioleta Game Pass, później mamy coś takiego, no dosyć... O, Audi A pięć na przykład jest, za osiemnaście tysięcy. Tylko jeszcze nie mam żadnego pojęcia, jak się tutaj zarabia pieniążki.
Ale muszę wam powiedzieć, że ta gierka, ona jest bardziej rozbudowana niż P C D i Projekt Mazowieckie. To jest niemożliwe, ile tutaj ludzi musi nad tym siedzieć, nie? Dobra, co my tutaj musimy jeszcze zrobić? Bo ja cały czas klikam Escape. Gdzieś musimy iść do pracy. Tu jest prison, czyli tutaj mamy więzienie. Tutaj mamy yy, jubilera. Później tutaj może Aras Fuel? No nie wiem, no pojedźmy może tam. A ile ja mam w ogóle kasy? Ja, ja nie mam żadnego pojęcia, ile my mamy kasy, ty. Dobra, jedziemy. Jak sami widzicie, tutaj jest nawet pięćdziesiąt na godzinę i my z tego, co mi się wydaje, nie możemy... Co tu jest? Aha, Niemcy, aha, bo to są Niemcy, no jak sami, sama nazwa wskazuje, to jest Hamburg. No i mamy zaktualizowane ceny, zobaczcie. <laughs> cztery dwanaście euro za, za super. Jak to się w ogóle tankuje? Ile, ile ja mam pieniędzy, ty? Co tu się dzieje? You received your allowance. A, trzysta sześćdziesiąt euro dostałem, ty, bo ja jestem bezrobotny. Dobra, i czekaj, bo wychodzi... Jak się tu wyłącza auto? Chyba... Tutaj trzeba też auto wyłączyć? Okej, fuel for... Czekaj, musimy zatankować za osiemdziesiąt euro, ale ja nie wiem, ile mam kasy. Nie mam żadnego pojęcia. Okej, może w inventory, hands, phone. Oh my god, przecież to jest normalnie G T A, ty, R P. Messenger, co my tutaj mamy? Invite friends. Dobra, tego tutaj nie musimy robić. Help. Police officer, how do I become a police officer? Firefighter, bus driver. How do I become a bus driver? Truck driver, car mechanic. How do I become a car mechanic for A D I C, czyli dla P Z U? Where am I able to buy vehicles? Controls, car damage, medical tools, wanted system, punching, czyli możemy tutaj też bić ludzi. Czy ja mogę tego policjanta zbić? Emergency. Zaś po mnie jadą. Settings, background music, dobra, tutaj mamy wszystko, bank. Kto? Ej, tam jedzie nawet ten, patrz! Deutsche Bahn tam jedzie, ty, D B! To są jedne z najszybszych tutaj w Europie, one też po trzysta na godzinę jadą. Ty, oni tam są policjantami. Aha, i tu jest moja kasa, dziesięć koła mamy w banku, dobra. Help. Kim byśmy chcieli być? Może byśmy chcieli być firefighter. To become a firefighter or paramedic, you have to drive to the fire station and start your shift there. You can use the navigation system to find it. Start navigation. Okej, dobra, i teraz będziemy, moi drodzy... Czekaj, jak tu się to włącza? Phone. Two hands. Dobra, mamy hands. A mogę... Ty, bo gościu tutaj... Gościu tu przyszedł okraść tego, pa! Patrz tego, pa. Pa. Jak się, jak się bije? <laughs> On mnie zaraz zabije! On mnie zabije, ty! Pa to! Ej, bo... Co? I- Ja stąd uciekam. Ja stąd uciekam. Dawaj, nie mam sprinta! O, o. Dawaj, let's go. I uciekamy stąd. I uciekamy stąd. <laughs> Zaraz to policja przyjedzie. Tu jakiś truck driver, w ogóle nie ma żadnego pojęcia, czy to są boty, czy też nie, ale on okradł teraz stację benzynową. Gdzie, gdzie jest ten firefighter? Ja stąd uciekam. Fire station, oh my god, dobra, ja stąd uciekam. Fajnie jest to zrobione, ty. I w końcu się nie zacina jak P C D. Jedzie policja. Pate...
Bo ja myślałem, że oni tutaj skręcą. Oni wszyscy mnie gonią, ja w tej grze nic nie robię, oni mnie wszyscy gonią. Pa tego, pa. Co za typ, nie? Co tu się teraz dzieje? Co on robi? O to... To jest policjant. Stop stick. Co on robi? To jest chyba policjant, mi się wydaje, wiecie? Ciekawe, czy da się wyskoczyć przez rondo, pa! <coughs> Nic się nie stało. Co tu jest grane? Co on tutaj kręci? Ej, to jest chyba fotoradar. Co tu się dzieje? Eee, Notarzt? Czyli mamy tutaj lekarza. Ten, a to nie jest... Ja myślałem, że on suszy. <laughs> A bo on do banku wszedł, to jest Haller Tower Bank, bądź też Volksbank. Jest taki bank w tym, w Niemczech. Jedzie... Ej, nie umie jechać. Co się teraz stało? Notarzt, halo! Panie Notarzt, co tu się dzieje? Ja nie wiem, ale jeszcze... Ja jeszcze... Dostałem fotoradar! Bo na czerwonym przejechałem. Ja nie mogę, ty sto euro. Jak tu jest wszystko rozbudowane. Dobra, ale wiecie, bo mnie to przeraża to wszystko. Mnie to wszystko przeraża. Wiecie, co my najpierw zrobimy? My sobie pójdziemy tutaj. My będziemy strażakami. Strażak sam! Strażak sam! Można wyłączyć światełka, bo nie są potrzebne w Niemczech. Co tu się dzieje? Czy ja mogę po prostu tu wejść? Wje- wjechać i co? I będziemy mieli od razu shift? Ja wiem, że ja tutaj nie mogę takim autkiem wjechać, ale wyskoczymy sobie z auta i nie wiem gdzie... Tu chyba. Do tej baby. Albo do tego chłopa. Ve- vehicles. Co, co tutaj? Mogę usiąść? Dobra. Tu jest jakieś lockers. I tam... Czemu tutaj są odgłosy ze Slendytubbies trzy? Dobra, siema ziomek, czy ja mogę z panem porozmawiać? Nie no, nie da się z nim pogadać. Jak tu trzeba grać, halo? Ty, bo oni chyba mi auto zniszczyli. A tu jest gość jeszcze. Patrz, przyjechała ciężarówka. <laughs> Przyjechał strażak sam. Ja chcę, moi drodzy, teraz podejść do niego. O, jest! Fire Dependent Shift jakieś. Siema. Select Department. Fire Department, Emergency Doctor, potrzebujemy tysiąc pięćset expa, Fire Commander dwa i pół. Rescue Service. Dobra, lecimy tutaj. Information. zero X P. You can collect, bla, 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 start shift. Dobra, jestem. I co ja mam teraz zrobić? Jerry sent an emergency call. Click here to start the map navigation message dwieście jedenaście. Dobra, gdzieś tam musimy teraz pojechać, ale czy ja mogę wziąć teraz sobie pojazd jakiś? Siema. O, Vehicle Dealership. Stuttgart. O, mamy Rettungsdienst? Wolfsburg. E, aha, tutaj mamy expa, więc ja mogę tylko i wyłącznie wziąć coś takiego. Spawn vehicle. Nie wiem, gdzie on mi się teraz zrespawnił tutaj. Okej, bardzo fajnie, fajnie, podoba mi się. I co, i teraz tutaj wchodzimy, driver. A jak tutaj się dzwoni teraz?
Ja... Halo, jak tu się dzwoni? Ty, Shinka! No... Shinka, odejdź stąd. Nara, wypad. Ja mam zamknięte auto, ty do mnie nie wejdziesz. Otwieramy. Ale jak tu się załącza koguty? O, jedziemy, dobra, let's go! I moi drodzy, w Niemczech jest tak... W ogóle tutaj mi auto przestawili. W Niemczech jest tak, że nie trzeba jechać cały czas na sygnałach, tylko i wyłącznie na tych. Widzicie, na takich głównych skrzyżowaniach. Ciekawe, czy dostanę mandat. Nie, mandatu nie dostaliśmy. Patego. Co on tu robi? Co on tu zdjęcia robi? A on mnie tutaj kontroluje! Aha, to ten obesrołek tutaj sprawdza, jak się szybko jedzie. No co za typ! Ja bym chciał, żeby w Polish Car Driving albo właśnie w Projekt Mazowie- Mazowieckie dodali y, strażaków, dodali, wiecie, jak takie te... Patego. <laughs> No nie! Halo? <laughs> Czemu mi tam zadzwonił? Już dzwonię. Dobra, patrzcie, tu jest w ogóle już zima. My wyjeżdżamy z Hamburga i teraz je... I co mam teraz zrobić? Jestem. I co mam teraz zrobić? Halo? Jestem. Request backup. Give position. Czekaj. Jeden. Juniorski requires backup. Click here to start the map navigation. Send an emergency. There is a fire. No dokładnie. No i co teraz? A tutaj mamy... Uuu, mamy awaryjne. Dobra, jedziemy stąd. Bo ja tutaj i tak nic nie zrobię, ty. Tu już not R C S i wydaje mi się, że tutaj nikt nie będzie potrzebny, a my, moi drodzy, ciśniemy dalej, bo tam potrzebują medical service. Ja w ogóle kliknąłem, że ten, że ja potrze- że ja, ja chcę tu przyjechać, a tu się pali, ty, bez sensu. Dobra, jesteśmy, no patrzcie, no dojechaliśmy na miejsce i co dalej? Jesteśmy. Aha, bo tutaj był wcześniej potrzebny ktoś i drugi też przyjechał, bo tutaj strzelanina była. Czyli my musimy na zlecenia czekać. Ja myślałem, że tutaj będą takie, wiecie, jak że na przykład uratuj kota, coś tam zrób, coś tam, coś tam i będzie git, a jednak jak my jesteśmy, to taką retung... Ten już jedzie tutaj tym, patrz tego. Jesteśmy, siema. Eee... Same Passaty jeżdżą, czyli świeżaki. No dobra, jesteśmy, no i co? Ludzie, halo, bo ja nie jestem przecież strażakiem. Ty, czemu ty masz Slendermana na plecach? O co chodzi? Ty, ja się idę przebrać za strażaka, bo to jest bez sensu. Milquetoast has a med- medical emergency. Dobra, jedziemy jeszcze tu, bo gdzieś, widzicie, oni też tam już jadą. Ja chcę być przed nimi. Oni mają lagi, czekaj, bo oni lagi mają. Patrz, jakie oni mają lagi. Weno stąd wyjdź. Gdzie oni są? Panie policjancie! Tu są potrzebni, patrzcie, co tu jest grane, ty. Dobry. Witam. I co mam teraz zrobić? Muszę stąd wyskoczyć, czy co mam zrobić? A, bo on tu jest... Oh my god. Policaj. I co ja mam teraz zrobić? Bandaż? Use bandaż, patrz. Używamy bandaża.
I co dalej? Bo ten Milquetoast nie żyje. I my tutaj jeszcze mamy infuzję, patrz. Use infusion, ale oni muszą przestawić ten samochód, nie? Bo on tutaj tak czy siak nie będzie żył. I mamy jeszcze flashlight, bandaż. I co mam dalej zrobić? Ty, to jest bez sensu. Stop health loss of a player for three minutes. Aha, czy ja muszę tutaj... No, no czekaj, no mamy bandaż. Infusion. No dobra, używamy jeszcze raz infuzji. No i co dalej? O, zniknął. A player has up to seventy H P. On chyba wyszedł, tak mi się wydaje. Czekajcie, mamy kolejnego. Person pięćset pięć has a medical, a medical emergency. Dobra, lecimy, let's go, szybko. Dobra, ciśniemy, ale ja w ogóle nie mam załączonej nawigacji, ja nie wiem, gdzie mam jechać. Halo? Patego tą R osiem, nie? Co za typ! A oni przyjechali na napad znowu. Ale ja w ogóle zarobiłem jakieś pieniążki? Czy nic nie zarobiłem? Bo jeżeli ja nic nie zarobiłem, to to jest bez sensu, ale oni już tutaj chyba są. Tutaj, widzisz? Tu, tutaj coś jest potrzebne. Gdzie ja mam tam wejść do środka? Tutaj Rettungsdienst. Dobra, jestem. No i co, wychodzimy? Idziemy zobaczyć, co tu jest grane. Ty, tu nikogo nie ma, oni mnie chyba w konia robią. Chyba że tu jest gdzieś policjant. Jest tu ktoś? Office? Ty, tu nikogo nie ma. Tu mogę sobie tylko usiąść. Tu jest safe i tu też nikogo nie ma. To oni, oni... To po co oni mnie potrzebują? To jest bez sensu. Co tu się dzieje? Sprinterami jeżdżą. Wybuchy! Halo, panie policjancie! Ja nie wytrzymam z tym gościem, nie? Dawaj mi go tu. Dawaj mi go tu. On we wszystkich wjeżdża. Nara, już nie wyjedziesz stąd, nie wyjedziesz stąd, nie ma szans, ty. Jeździ tą M pięć i myśli, że jest najszybszy, ty. A ja mam tutaj, patrz, ja mam tutaj e, ciężarówkę taką. No i co? Jak on poszedł, nie? Patrz go. <laughs> Nara! Już nie wyjedziesz stąd, nie ma szans. I co zrobisz? Co mi zrobisz? Co mi zrobisz? On mnie popycha. Co mi zrobisz ty, panie policjancie? Pan stąd nie wyjedzie, nie ma szans. Widzisz? <laughs> Nie wiem, co ma zrobić. <laughs> No nie, poradził se jakoś. A fire broke out. Click here to start the map navigation. Ja tutaj czekam cały czas. Patego. Patego. On tu cały czas stoi, nie? I kontroluje ludzi, jak jeżdżą. O, ho, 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 kajdanki wyciągnął, ty myślisz, że ja się go będę bał, ty. Patrz go. <laughs> Wjechałem na niego. Ten co zaś tu robi? Ten tutaj kontroluje, ty, jak auta jeżdżą. Ten tu strzela. Ci tutaj przyjechali, człowieku, ten, ukraść sobie trochę pieniędzy, nie? O, złapał go chyba. Co tu się dzieje? Czy on go, on go przejechał? On go przejechał.
O nie, ta policja jest jakaś daremna, ty oni nie potrafią nic tutaj dobrze zrobić. Ten tutaj dalej kontroluje, jak ludzie jeżdżą szybko. Ten tu suszy ludzi, ten tu strzela, pojechał tą M pięć. Tutaj jakiś bejkonik stoi, patrz go. <laughs> Czemu on tyle suszy, no? Wiem, co zrobię, ja się rozpędzę i w niego wjadę. Mam nadzieję, że on dalej tam stoi i suszy, nie? Bo jak nie, to będzie lipa. Nie, nie ma go. Dobra, jest chyba. Jest, dobra, suszy dalej, patrz go. Patrz go, pa. <laughs> O nie! Przewróciłem się! Ty no, wydaje mi się, że nikt nie potrzebuje już naszej pomocy, ale otrzymaliśmy troszeczkę expa. Bardzo mało tego expa dostałem, bo mamy trzydzieści pięć... Halo, proszę pana, czemu pan pod prąd jechał? No i co wam chciałem powiedzieć? Dostaliśmy tylko i wyłącznie trzydzieści pięć expa. Tutaj w ogóle fotoradar stał. Ja wam pokażę, jak fotoradary wyglądają w Niemczech, nie? I one w ogóle nie są oznaczone. A w Polsce się ludzie denerwują, że ukrywają fotoradary i jeszcze mrugają i pokazują, że gdzieś coś jest takiego, nie? To jest fotoradar w Niemczech. On w ogóle nie jest oznakowany. Stoi taka przyczepka, ty jedziesz, nie widzisz go, cyk, zdjęcie. Dziękuję, gratuluję. Dobra, ale to wiecie, co my musimy zrobić? Ja muszę chyba pojechać na to Fire Station. Czekaj, bo ta mapa dziwnie działa. My musimy pojechać na to Fire Station i my się musimy chyba wymeldować, żeby dostać trzydzieści pięć expa. A przypominam, że na kolejne mamy tysiąc pięćset, więc chyba coś robimy nie tak. Jeżeli... Ała! <laughs> Jeżeli macie jakieś podpowiedzi do tej gierki, to dajcie znać koniecznie w komentarzu, ale wydaje mi się, że na następnym po prostu będziemy strażakami, bo tam się pali cały czas. Będziemy też policjantami i będziemy pracowali w P Z U. A po... Ja za chwilę zniszczę cały... Zbugowałem się. A póki co, moi drodzy, to my sobie wjedziemy z powrotem tutaj, zakończymy naszą zmianę i wydaje mi się, że otrzymamy wtedy tego expa. Otwieraj to. Dobra, jestem. Nie, trzysta sześćdziesiąt euro dostałem za coś. Za bezrobotne, ty, bez sensu. No i czekaj, patrz, podchodzimy do tego gościa. Fire Department Shift and Shift. Earned money dziewięćset, dzie-, czterdzieści pięć expa. Conduct points jakieś tutaj mamy. Shift duration, przez piętnaście minut graliśmy. No mamy tutaj minus dziewięćdziesiąt, no trudno. After ending this shift you have to wait one hundred twenty seconds before starting a new one. Ok, end shift. No i mamy, zarobiliśmy za to sto dziewięćdziesiąt, nie, dziewięćset euro za to zarobiliśmy. I tam jakiegoś expa zdobyliśmy. Ale moi drodzy, jeżeli chcecie więcej Emergency Hamburg, zostawcie koniecznie łapkę w górę i widzimy się na następnym odcinku.